Jeśli stoicie właśnie krótko przed maturą i jeszcze nie uczyliście się do matury z języka niemieckiego, to teraz już macie naprawdę mało czasu i raczej już się w tej chwili nic nie da zrobić. Jednak mogę Wam dać kilka takich wskazówek, które być może jeszcze pomogą. Cześć, ja jestem Sandra, witajcie na moim kanale, który dotyczy wszystkiego, co ma związek z językami obcymi. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tej maturze z języka niemieckiego. Pierwsza rzecz, którą Wam chciałam powiedzieć, bo to jest moim zdaniem właściwie najważniejsze, to to, że nie warto uczyć się języka tylko po to, żeby zdać egzamin. Ja szczerze mogę powiedzieć, że z całej mojej edukacji szkolnej, z podstawówki i liceum, to, co ja zapamiętałam do dzisiaj i to, co mnie się naprawdę przydało, to właśnie były języki. Ja w liceum uczyłam się języka niemieckiego i języka włoskiego. Później studiowałam również język włoski w Niemczech i właściwie to wszystko, co mnie spotkało później w życiu, wszystkie miejsca, w których pracowałam, to gdzie mieszkałam, to jak rozwinęło się później moje życie, to wszystko miało właśnie związek z tym, że ja znałam języki. Studiowałam również język hiszpański, również w Niemczech. No i dzięki temu naprawdę byłam w miejscach i robiłam rzeczy, których nie mogłabym była robić, gdybym tych języków nie znała. Natomiast wszystkie inne rzeczy, których się gdzieś tam uczyłam na pamięć w szkole, pod jakieś sprawdziany, klasówki, no to po prostu zostało zapomniane i do niczego mi się w życiu jeszcze nigdy nie przydało. Natomiast języki tak. I tak jest dlatego, że języki to jest umiejętność. Umiejętność posługiwania się językiem to jest bardzo ważna i przydatna umiejętność. Dlatego nie warto się uczyć języka, tak wiecie, jak to się mówi kolokwialnie, po macoszemu, bo to jest naprawdę przydatna umiejętność i wiele może w waszym życiu zmienić. Ja wiem, że wiele osób podchodzi do nauki języka w taki sposób, że okej, to jest jako przedmiot w szkole, trzeba się tego jakoś uczyć, trzeba gdzieś tam zaliczać te sprawdziany. I później jak już wyjdę z tej szkoły, to już będę miała z tym święty spokój, chyba że na studiach gdzieś tam się jeszcze coś pojawi. I tak naprawdę no, te kursy szkolne czy na uniwersytetach pozostawiają wiele do życzenia, czasami się zaczyna 100 razy od początku i tak naprawdę człowiek po wielu latach nauki <laughs> jakiegoś języka nic nie umie, ale warto wziąć tutaj sprawy w swoje ręce po to, żeby jednak tę umiejętność posiąść. Jeśli chodzi o samą maturę, to na pewno tutaj nie ma się czym stresować, bo są później już gorsze rzeczy w życiu i gorsze egzaminy niż matura. Ja zdawałam maturę w roku 2004 bodajże, więc bardzo dawno temu. Akurat języka niemieckiego wtedy nie zdawałam, ponieważ byłam zwolniona. Za moich czasów jeszcze to tak było, że można było być zwolnionym, a ja miałam certyfikat wtedy. No i nie pisałam matury z niemieckiego ani z włoskiego, bo też miałam certyfikat i też byłam zwolniona. Natomiast wiem, że dzisiaj trzeba pisać maturę, nawet jeśli się ma certyfikat, jeśli nie, to mnie poprawcie.
No i jak ją zdać? Jeśli zna się dobrze język niemiecki, jeśli ktoś umie się nim posługiwać swobodnie, no to taka matura nie będzie stanowiła dla niego absolutnie żadnego problemu, bo te zadania naprawdę są bardzo proste. Oczywiście, nawet jeśli ktoś język niemiecki dobrze zna, to i tak warto sobie przećwiczyć takie zadania, zobaczyć, jak one wyglądają, co tam trzeba zaznaczać, w jaki sposób, żeby później po prostu nie tracić na to czasu. I na przykład w rozumieniu ze słuchu możecie aż 2 razy usłyszeć dany tekst, więc macie tę możliwość, żeby ewentualnie jeszcze poprawić to, co za pierwszym razem gdzieś tam wysłyszeliście źle, albo żeby to w jakiś sposób nadrobić. Ale musicie się też przyzwyczaić do tego, w której chwili ten tekst się zaczyna, w której chwili trzeba już od razu zaznaczać odpowiedzi, czy właśnie czy trzeba zaznaczać od razu, czy można jeszcze poczekać, czy można się zastanowić, bo każdy egzamin jest inny. Jeśli się do tego nie przyzwyczaicie, to możecie po prostu być zaskoczeni tym na egzaminie, ale ja myślę, że i tak się do tego przygotowujecie, że zrobiliście sobie takie testy. No a jeśli nie, to koniecznie zróbcie przynajmniej kilka takich zadań i zrozumienia ze słuchu, i zrozumienia z czytania. Generalnie maturę czy jakiś inny egzamin językowy można zdać, nie znając zbyt dobrze tego języka, jeśli ktoś się przygotuje właśnie z formuły tych tekstów i jeśli po prostu będzie umiał się w tych testach w jakiś sposób odnaleźć. Więc to też jest możliwe, do tego jeszcze odrobina szczęścia i jest zdane. I to nawet dobrze. Także teoretycznie można to w jakiś sposób obejść, ale oczywiście to jest droga, której ja bym nie polecała wybierać, dlatego, jak już mówiłam wcześniej, że jest to umiejętność bardzo przydatna. Zadania na maturze z języka niemieckiego są dosyć proste. Trzeba tylko wpisywać, trzeba właściwie tylko wpisywać literki zdań, które pasują w luki, albo dopasować zdania do czegoś tam. Także tutaj nie ma właściwie takich dużych możliwości, żeby się jakoś bardzo pomylić. Trzeba tam jakąś podstawową wiedzę mieć, to na pewno. Ale na przykład na maturze nie jest za bardzo sprawdzana gramatyka, więc nie musicie tutaj nawet nic samodzielnie pisać, oprócz tego ćwiczenia pisemnego, które jest na końcu. Natomiast wcześniej w ogóle nie trzeba nic pisać i trzeba znać gramatykę tylko na tyle, żeby umieć zdecydować, czy takie zdanie pasuje mi do luki bardziej, czy może jednak jakieś inne. Na poziomie rozszerzonym są jeszcze 4 zdania do przetłumaczenia i te zdania, które ja widziałam na tym teście egzaminacyjnym, który ja tutaj mam, to są bardzo proste zdania i właściwie trzeba przetłumaczyć tylko ich drugą część. Jedno to jest Als ich in die Grundschule ging, mieszkaliśmy w Berlinie Wschodnim i tę drugą część trzeba przetłumaczyć. Haben wir in Ostberlin gewohnt.
Nachdem ich zu Mittag gegessen hatte, oglądałem godzinami telewizję i tylko to trzeba przetłumaczyć. Habe ich stundenlang ferngesehen. I to wystarczy. Das Bügeln von Hemden nie sprawia mi przyjemności, macht mir keinen Spaß. Es ist sehr wichtig, seine Emotionen umieć kontrolować, kontrollieren zu können. I tu macie cztery zdania, a właściwie połówki zdań, w których trzeba zastosować taką wiedzę jak bezokolicznik z zu. Trzeba wiedzieć, że das Bügeln to jest prasowanie, czyli że to jest rzeczownik zrobiony z czasownika, żeby po prostu zrozumieć chociażby początek zdania. Tutaj jest następstwo czasów z nachdem i mamy po prostu szyk po als. I to wszystko, co tutaj macie, jeśli chodzi o gramatykę. Oczywiście na pewno w innych arkuszach z poziomu rozszerzonego będą tutaj może zdania innego typu, ale no nie jest tego zbyt wiele. Są to jakby nie było tylko cztery zdania. Także to bardzo łatwo jest moim zdaniem zrobić, tym bardziej, że pierwsza część zdania jest już napisana. Także nie powinno być z tym żadnego problemu, ale generalnie takie rzeczy jak szyk po als, robienie rzeczowników od czasowników, bezokolicznik z zu, o takich rzeczach wszystkich mówiłam na moim webinarze z hakowania gramatyki języka niemieckiego, więc jeśli jeszcze ewentualnie ktoś chciałby przed maturą powtórzyć jednak gramatykę, to może z takiego webinaru skorzystać. Ja linka do tego webinaru zostawię Wam pod tym filmem i ja tam po prostu mówiłam o wszystkich najważniejszych rzeczach z gramatyki języka niemieckiego, na które trzeba zwrócić uwagę, kiedy się uczymy tego języka w taki sposób, aby no faktycznie go umieć, a nie tylko pod egzamin, czyli to, co jest najważniejsze. Więc taki jakby powiedzmy przewodnik po gramatyce języka niemieckiego i ten webinar trwa aż 2,5 godziny i można tam sobie wtedy wszystko z tej gramatyki powtórzyć, zrobić własne przykłady, zastanowić się jeszcze raz nad wszystkim, uporządkować sobie, więc jeśli ktoś jeszcze tego przed maturą nie zrobił, a chciałby, to może z tego webinaru skorzystać. Link poniżej. No i teraz na końcu mamy to ćwiczenie pisemne, czyli musicie coś po prostu napisać. I tutaj w tych testach, które ja mam przed sobą, to w poziomie podstawowym jest to raz napisanie listu na temat studniówki i w drugim to jest napisanie tekstu o otwarciu centrum handlowego. Oczywiście wiadomo, że napisanie listu to jest totalnie sztuczna sytuacja, bo nikt już listów nie pisze, więc no nie powinno się coś takiego w ogóle na tym egzaminie znaleźć.
To, żeby napisać sprawozdanie z otwarcia centrum handlowego, też nie jest zbyt fajnym tematem, dlatego że no, trzeba sobie wyobrazić otwarcie centrum handlowego, na którym ktoś mógł wcale nigdy nie być. Ja chyba na przykład nie byłam nigdy na otwarciu centrum handlowego. A nie, zaraz, raz byłam, bo nawet kiedyś na nim pracowałam, jak miałam lat, nie wiem, 16 chyba, czy 17. Więc raz faktycznie byłam. No ale to wyjątkowo dlatego, że tam pracowałam. W każdym razie sytuację sobie trzeba wyobrazić, a później ją jeszcze opisać, więc trochę niezbyt to zadanie. No ale okej. Natomiast na poziomie rozszerzonym jest już trochę lepiej i moim zdaniem właśnie łatwiej, dlatego że można wybrać sobie z dwóch różnych zadań. I jednym z nich, przynajmniej na tym teście, który ja mam przed sobą, jest rozprawka. I to już jest bardzo fajne zadanie, bo po pierwsze rozprawki trzeba umieć pisać, ponieważ one przygotowują Was też generalnie do życia. Czyli uczą Was, jak prezentować swoje zdanie, zbierać argumenty i dzięki temu umiecie się też lepiej wysławiać, nie tylko pisząc, ale również mówiąc. Więc rozprawka, pisanie rozprawki to jest dosyć ważna umiejętność w życiu i bez sensu, że tego akurat, no przynajmniej w tych arkuszach, które ja tutaj mam, nie ma tego na tej maturze podstawowej. Wręcz uważam, że jest coś trudniejszego, ponieważ trzeba opisać coś, co się nie zdarzyło i coś, co trzeba sobie całkowicie wyobrazić. Natomiast napisanie rozprawki, swojego zdania na jakiś temat, zebranie argumentów jest moim zdaniem akurat łatwiejszym zadaniem, no i przede wszystkim też ważniejszym, ale mniejsza z tym, co ja myślę. Osoby, które zdecydowały się na poziom rozszerzony z języka niemieckiego, na pewno tutaj już sobie z tą rozprawką poradzą, na pewno już nieraz coś takiego pisały i wiedzą, jak to zrobić. Natomiast jeśli chodzi o poziom podstawowy, to ja zrobiłam oba te zadania z obu arkuszy, czyli pisałam o tym centrum handlowym i pisałam o tej studniówce. I jeśli chcecie, to możecie sobie ode mnie te teksty ściągnąć, przykładowe, ja Wam zaraz powiem gdzie. Natomiast te zadania wyglądają tak, że macie po prostu chyba w 4 punktach napisane, co tam w tym tekście ma się znaleźć i macie też zapoczątkowany ten tekst, czyli gdzieś tam pierwsze albo jedno pierwsze albo dwa pierwsze zdania tego tekstu już są napisane i one się wtedy nie wliczają w to, ile tam Wam na koniec wychodzi wyrazów. Generalnie tych wyrazów ma tam chyba być od 80 do 130. I ja napisałam te teksty i mi wyszło za każdym razem około 100 słów. I wiecie, co ja zrobiłam? Ja po prostu wzięłam te punkty, które oni chcieli mieć w tym tekście i napisałam o tym po niemiecku do każdego punktu po jednym czy dwa zdania. I tam w poleceniu jest napisane, żeby to rozwinąć, natomiast prawda jest taka, że gdyby to rozwinąć, to by wyszedł tekst co najmniej na 200 słów, a to by był już za długi tekst i niepotrzebnie taki długi. Ja tylko praktycznie napisałam to, co było trzeba i tak już wyszło 100 słów.
Oczywiście te teksty przykładowe tak naprawdę nie przydadzą się Wam tutaj do Waszej matury za bardzo, dlatego że będziecie i tak mieć inne zadania. A poza tym, nawet gdyby były jakieś podobne, nawet gdybyście chcieli przekopiować jakieś wyrażenie, jakieś zdanie albo coś takiego, to naprawdę nie róbcie tego, dlatego że to już byłoby uznane jako plagiat i wtedy, no domyślam się, że matura byłaby niezdana. Dlatego jeśli się chcecie zainspirować, zobaczyć, jak ja to zrobiłam, to oczywiście możecie sobie te teksty ściągnąć. I tutaj linka do mojego newslettera zostawiam Wam również pod filmem i tam, kiedy się zapisujecie, dostajecie maila zwrotnego, gdzie potwierdzacie zapis do newslettera i wtedy dostajecie linka, pod którym możecie sobie ściągnąć właśnie te przykładowe dwa teksty z matury z niemieckiego, z poziomu podstawowego. Oprócz tego tam jest jeszcze do ściągnięcia też lista 63 bodajże pomysłów na naukę języków i jakieś takie plakaty motywacyjne do nauki. Więc te rzeczy można sobie tam ściągnąć. No i tak jak mówię, aż tak bardzo się tym nie sugerujcie, to jest tylko po to, żeby zobaczyć mniej więcej właśnie, jak coś takiego można zrobić. Najbardziej tutaj jest oceniane w przypadku tego zadania to, czy przekazaliście wszystkie informacje, które mieliście przekazać w jakiś taki spójny sposób. Natomiast i za to bodajże są 4 punkty, natomiast tylko 2 punkty są za poprawność gramatyczną, więc no moim zdaniem bardzo łatwo jest to napisać i to jest po prostu dziwne, że tam są tylko 2 punkty za poprawność gramatyczną. To no może ja tego po prostu nie skomentuję. Także to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że ta matura jest naprawdę dość łatwa. Tutaj różnica w ogóle między poziomem podstawowym i rozszerzonym jest tylko taka, że w poziomie rozszerzonym są trochę trudniejsze teksty. Trzeba znać po prostu więcej słów, mieć szersze słownictwo. I generalnie nie ma innej różnicy. Jest trochę inny tekst do napisania plus te 4 zdania, a właściwie połówki zdań do przetłumaczenia i tyle, jeśli chodzi o różnicę. Więc to naprawdę nie jest trudny egzamin. Nie ma się co aż tak bardzo stresować. Generalnie maturą, jakby ktoś ewentualnie czegoś nie zdał, to też zawsze można powtórzyć, więc to też nie jest koniec świata. No to tyle na dzisiaj. Życzę Wam wszystkim powodzenia w zdawaniu matur z języka niemieckiego i w ogóle wszystkich innych egzaminów maturalnych. No i trzymam za Was kciuki i pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. Naprawdę. No i jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zachęcam oczywiście do tego i wpadnijcie też do mnie koniecznie na Instagrama, gdzie publikuję różne fajne językowe rzeczy, również quizy językowe, na bieżąco poprawiam błędy, różne takie najczęściej się pojawiające i jeszcze inne fajne rzeczy. Także zapraszam również tam. No i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa, pa.